5 lat temu przestałam słuchać K-popu. Czemu? W sumie nie pamiętam, chyba dlatego, że znudziła mi się trochę ta muzyka. No ale rok temu wróciłam i jestem <laughs> bardzo zdziwiona. Rok temu w wakacje usłyszałam piosenkę XG. To nie jest K-pop oczywiście, ja mam to w głowie, że to nie jest K-pop, ale stoi obok K-popu i byłam w szoku, bo za moich czasów nie było takich piosenek. Wszystkie piosenki były dosyć podobne, to był taki zwykły K-pop, najbardziej basic K-pop, a jednak no to było coś innego. I postanowiłam, że okej, jeżeli to mnie zaciekawiło, no to może zobaczę jakieś inne grupy. No i pojawiła się aespa, chyba ikoniczna grupa tych czasów. Wiem, że dziewczyny są już długo na rynku, ale ja dopiero się do nich dowiedziałam rok temu i byłam bardzo zdziwiona, bo ta muzyka no po prostu z innej planety, naprawdę z innej planety. No w sumie są z innej planety. No i dalej poszło, znowu wróciłam do K-popu i to intensywnie. W tym filmiku opowiem wam takie kilka rzeczy, które mnie bardzo zdziwiły w K-popie, kilka rzeczy, które się faktycznie nie zmieniło i też opowiem wam o moich starych ulubionych grupach i nowych ulubionych grupach, więc jeżeli chcecie o tym posłuchać, to zapraszam. Ja swoją przygodę z K-popem zaczęłam w 2018, coś takiego. No, zgadnijcie od kogo? Od BTS. Kurde, no, wywarli na mnie wielkie wrażenie, bo ja wtedy miałam chyba z 13 lat. No, szczerze mówiąc, wywarli na mnie takie wielkie wrażenie, że po prostu zostałam. I miałam chyba wtedy z 13 lat i to był dla mnie szok, że taka muzyka jest i że tak może działać zespół. No i byłam wtedy bardzo zdziwiona, że zespół może tak funkcjonować, że to są faktycznie osoby, które mają wiele umiejętności scenicznych. Nie jest to tylko granie na instrumencie, co oczywiście też jest trudne, no of course, ale było to coś dla mnie innego i myślę, że każdy, kto pamięta swoją przygodę z K-popem, taką początkową, to na pewno rezonuje ze mną, że po prostu było to coś innego i naprawdę zaskoczyło mnie nie tylko właśnie muzyka, ale też to, jak zespół wygląda i jak jest sformułowany i że te osoby, szczególnie w BTS, no to są po prostu totalnie różne charaktery i oni jakby współgrają ze sobą, co jest super. Jeszcze w moich czasach bardzo lubiłam Twice, dalej lubię. Kurde, no <laughs> pamiętam te pierwsze takie oglądania teledysków, jakichś wystąpień i sobie myślę 9 dziewczyn, naprawdę ja mam jakby je rozróżnić, a teraz jest to dla mnie takie proste, że no, to na pewno też jest core memory dla osób, które zaczynały z K-popem, że jak rozpoznać te wszystkie osoby i było podpisywanie każdego ze zdjęć i jeżeli się miało jakąś przyjaciółkę albo przyjaciela k-popowego, to dobrze to podpisałam.
That's crazy. No i jeszcze nie mogę zapomnieć o po prostu legendach K-popu, czyli Blackpink. To jest niesamowite, że jak ja wróciłam, to dosłownie dziewczyny miały comeback i jest to świetne. Tęskniłam za nimi, bo kurde, no one naprawdę zrobiły K-pop. Także mam wrażenie, że BTS i Blackpink są naprawdę pionierami w K-popie, który jest dzisiaj. No, to są jakby legendy, nie? To tak samo można powiedzieć na przykład o SHINee Girls' Generation, no to są po prostu legendy, o których się nie zapomina, nie? No dobra, o starych grupach jeszcze opowiem. Ale opowiem wam historię, jak wróciłam. No więc początek znacie. I zagłębiłam się w aespa. I jak usłyszałam Supernova, to sobie myślałam: girl, you do that? Jakby ta muzyka jest świetna i jest taka hipnotyzująca i ten aespa sound po prostu został w mojej głowie i postanowiłam, że nie, <laughs> na tym się nie kończy, ja chcę posłuchać więcej. I z miesiąc słuchałam aespa tak intensywnie, potem zaczęły się jakieś inne zespoły. Zagłębiłam się w takie popularniejsze utwory, to był chyba lipiec 2024 albo czerwiec. Na przykład NMIXX, Babymonster, Babymonster kocham cały czas, NMIXX zresztą też. Ja lubię wszystkie zespoły, ja po prostu nie mogę się ograniczyć, ja kocham wszystkie zespoły. Potem jeszcze dostałam polecenie o Xdinary Heroes. Serdecznie pozdrawiam Kwacha, jeżeli to ogląda, nie wiem, czy oglądasz, ale on mnie tak bardzo wkręcił w Xdinary Heroes i szczerze, no to już jest jakby, to jest K-pop, ale to jest tak samo jak XG, czyli pół K-pop, pół inny gatunek. Szczerze polecam, bardzo dobry zespół od JYP, bardzo niedoceniany. Jednym z moich ulubionych zespołów jest Le Sserafim. Bardzo polecam. Jeszcze nie można zapomnieć o IVE, bardzo je też lubię. Ostatni comeback mi się nie za bardzo podobał. No dobra, więc tak mówię o moich ulubionych artystach teraz, ale opowiem wam o tym, co mnie najbardziej zaskoczyło po tym powrocie, bo tak jak pamiętamy, jeżeli pamiętamy, to pamiętamy, jeżeli nie pamiętacie, to wam powiem. K-pop 5 lat temu, 2019, 18, 20, to był no... Dalej był ten styl taki bardzo kolorowy, intensywny. Ciężko było przebić się nowym zespołom, bo cały czas na rynku były właśnie takie zespoły jak Blackpink, BTS, Twice, Stray Kids i po prostu oni jakby <laughs> dominowali. I rzadko kiedy widziało się nowe zespoły w tym zestawieniu. Ta właśnie generacja dalej jest kultowa i to właśnie niektórzy uznają, że to był taki peak K-popu, z czym mogę się zgodzić, ale wiem, że dalej jeszcze czeka nas wiele pików K-popu i wiem, że to To jeszcze nie wszystko, co jest do zaoferowania. Z biegiem czasu zauważam, że K-pop teraz zmienił się w taki sposób, że jest mniej kolorów, jest bardziej stonowany, bardziej dąży się do tego, żeby muzyka rezonowała z słuchaczem, żeby też właśnie wizuale rezonowały ze słuchaczem. Na przykład z newjeans było tak, ja niestety skipnęłam całe newjeans, w sensie słucham newjeans dalej, ale po prostu ten peak ich i w sumie ten debiut i ten disband po prostu mnie ominął, jakby nie byłam wtedy jeszcze w K-popie znowu. Ale no newjeans jakby dało nową drogę też trochę K-popowi, to też jest legenda, o której się będzie na pewno mówić, bo z tego, co mi się wydaje, newjeans trochę paved the way. <laughs> Odnośnie tego, że różne gatunki pojawiły się w K-popie. To jest pierwsza rzecz, która mnie najbardziej zaskoczyła. Nowe gatunki w K-popie, bo kiedyś K-pop był taki sam, oczywiście w nawiasie i w cudzysłowie, ale mam wrażenie, że wiele piosenek opierało się na tym samym, że po prostu był jakiś mocniejszy refren, każde zespoły miały trochę inną ten układ piosenki, dało się zauważyć, że wytwórnie trochę inaczej pracują nad swoimi piosenkami, a teraz mam wrażenie, że bardzo dużo jest nacisku na to, żeby idole też sami produkowali swoją muzykę. Tak samo jest ze Stray Kids. Ja mam wrażenie, że oni chyba już kiedyś produkowali swoją muzykę, ale teraz już naprawdę full on. Wiele się słyszy o tym, że po prostu idole pomagają w produkcji piosenek dla swojego zespołu i to jest mega fajne. Jest bardzo dużo zapożyczeń z innych gatunków, na przykład tak jak aespa praktycznie w każdym nowym albumie ma jakiś kawałek R&B, co mi się też bardzo podoba. Jest ILLIT, które bardzo bierze sobie z lofi albo z takiego po prostu cute dźwięku. Babymonster jest takie bardziej savage w swoim dźwięku. No jakby babymonster jest w sumie takim dzieciaczkiem obok Blackpink, no bo to jest jednak ta sama wytwórnia, ale dziewczyny robią trochę inny też dźwięk. <clears throat> Co mnie jeszcze bardzo zaskoczyło, to że K-pop w końcu wybił się tak globalnie. Wiadomo, K-pop cały czas był z nami i najwierniejsi fani K-popu po prostu są bardzo długo w fandomie, ale jednak, no, kiedy ja słuchałam jeszcze BTS te 5 lat temu, 6 lat temu, to właśnie był dla nas taki szok, że będzie collab z Nicki Minaj, z Halsey i że po prostu takie Wokalistki z Ameryki chcą jakby zrobić collab z BTS. To było szokujące i fajne doświadczenie. A teraz jest to jakby na porządku dziennym, że po prostu jakiś k-popowy zespół ma collab z na przykład twice miał collab z Megan Thee Stallion. To jest jakby na porządku dziennym i to jest świetne, że to ma plusy i minusy oczywiście, ale wielkim plusem jest to, że K-pop jest bardziej dostępny teraz dla po prostu takiego laika i że K-pop można usłyszeć naprawdę wszędzie. To jeszcze nie jest, oczywiście K-pop nie jest tak rozpoznawalny, jak na przykład tutaj u nas jest Sabrina Carpenter, <laughs> Lady Gaga czy Chappell Roan, ale no i myślę, że warto zawrzeć ten złoty środek, czyli jeżeli K-pop jest popularny tak, jak jest teraz, to fajnie, że on jest dostępny dla mnie, dla ciebie, dla globalnego odbiorcy, ale spoko, jeżeli on będzie trochę schowany na bok, w takim sensie, że nie chcę, żeby K-pop był na tyle popularny, że wszyscy go słuchają, tak jak na przykład Sabrina Carpenter czy Chappell Roan. Myślę, że jest coś fajnego w tym, że słuchasz muzyki, która nie jest popularna. Jeżeli słuchacie po prostu jakichś <laughs> undergroundowych artystów, to wiecie, o co mi chodzi. Oczywiście K-pop nie jest undergroundowy, ale po prostu fakt, że mogę na przykład pokazać mojej nowej znajomej albo nowemu koledze piosenkę z K-popu i prawdopodobnie nie będzie jej znał, jest to po prostu miód na moje serce, bo kocham pokazywać i dzielić się pasją z innymi i po prostu niektórzy jeszcze nie są w K-popie, a mogą być. I jest to mega fajne, że mogę im to pokazać. Co mnie jeszcze zaskoczyło, to fakt, że mamy AI idolów. Niestety muszę powiedzieć o słoniu w pomieszczeniu. Nevis. Girl, I don't need you. W aespa to jest najgorszy aspekt zespołu, że jest Nevis. I don't like. Używanie AI, żeby stworzyć osoby idealnej i żeby śpiewała i miała swoje koncerty, to jest dla mnie bardzo dziwne. I ja jestem anti-AI odnośnie po prostu tworzenia osoby, która nie istnieje i żeby ona była idolem. That's crazy for me. That's really crazy for me. To już pokazuje, to jest trochę manifestacja tego, że K-pop jest bardzo scentrowany na to, żeby być po prostu perfekcyjnym, żeby wyglądać jak AI, żeby być idealnym i nie możesz się potknąć, nie możesz zrobić błędu.
To jest dosłownie, Nevis, mam wrażenie, że jest idealnym przedstawieniem problemu, który K-pop ma obecnie, czyli to, że po prostu ta perfekcyjność gets in the way of you having fun. I jest to trochę paradoks, bo przed chwilą powiedziałam, że K-pop nie jest idealny w tym momencie, że dąży się do tego, żeby odbiorca rezonował z piosenką, żeby rezonował z zespołem, żeby członkini albo członkowie zespołu byli po prostu boy next door. Boy next door albo girl next door. Dosłownie. A jednak mamy taką Nevis. Chcę zaznaczyć, że nie hejtuję zespołu Plave, bo to jest całkowicie coś innego. To są realni, realni ludzie, którzy po prostu są ukryci za postaciami. To jest takie jakby virtual YouTuber, coś w tym stylu i to jest okej, bo tam są po prostu ludzie, którzy trenowali prawdopodobnie tak samo jak normalni artyści k-popowi i oni pokazują swój talent w inny sposób, ale to nie jest AI, nie? Co mnie zaskoczyło jeszcze, to fakt, że teraz jak zespół wydaje album, to te albumy, they are work of art, dosłownie, one są takie śliczne. Tutaj może wstawię takie moje ulubione albumy, które mi się bardzo podobają, które chciałabym mieć w swojej kolekcji. Oczywiście <laughs> to może być kolejna wada, czyli konsumpcjonizm i fakt, że ludzie mają na przykład tyle albo tyle albumów w swojej kolekcji, to to jest dla mnie już chore, bo naprawdę nie potrzebuję jeszcze albumów. Zespół sobie poradzi, naprawdę. Oni sobie poradzą, naprawdę. No właśnie tworzenie albumu, który też się spodoba odbiorcy, też wydaje mi się, że jest naprawdę fajną rzeczą, że możesz się pochwalić tym, że masz na półce album, który jest piękny, że jest unikatowy. Kiedyś mam wrażenie, że z tego co pamiętam, wiele albumów wyglądało podobnie. Po prostu liczyła się jakby muzyka w środku, co też jest prawda, no. Co się nie zmieniło? Part. Tu dam na ekranie, bo nie pamiętam, ile już narzekałam. Fandomy. Oczywiście fandomy są świetne i ludzie są świetni. Tylko jeżeli spojrzeć na to, jaki był na przykład fandom BTS, jaki był Blackpink, jakie były po prostu walki pomiędzy tymi fandomami, jak oni walczyli ze sobą, jak walczyli ze sobą jeszcze inne fandomy, były po prostu walki tych fandomów i oni walczyli o byle co. Zawsze było o coś problem. Zawsze o coś problem był.
I mam wrażenie, że teraz też jest problem o wszystko. Tak samo jak na przykład wiele teraz mówi się o tym, że Wonyoung z IVE jest bardzo krytykowana za wszystko, co ona robi, bo ona po prostu istnieje. She just exists. I to też jest pokazanie tego, że nieważne, co zrobisz, i tak się przypierdolą. Mam wrażenie, że fandom Babymonster jest naprawdę agresywny i oni po prostu walczą o byle co. Jeżeli jesteś w fandomie Babymonster i nie walczysz o byle co, to przepraszam. Ja na przykład jestem, ale po prostu widzę, że Babymonster raczej ma fanbase dosyć młody, bo to jest po prostu playful muzyka, to nie jest... Demografia jest niska, są to nastolatki, dzieci i oni po prostu mają problem o wszystko. No z fandomami jest tak, że jeżeli w fandomie są dzieci, a praktycznie w każdym k-popowym fandomie są dzieci, to zawsze będzie walka. Zawsze będzie walka, nieważne kiedy, czy to było 5 lat temu, czy 20 lat temu, czy 50 lat później będzie, no to zawsze będzie walka. Zawsze będą dzieci walczyć, tak? Jak się już gada z osobami, które są into K-pop kilka lat i mają więcej niż, nie wiem, 18 lat, no to rozmowa całkowicie inaczej przebiega i kurde, no ten fandom jest wtedy taki kochany. Szczególnie jeżeli korzysta się z group orderów, jeżeli ma się Go Mastera, jeżeli nie wiecie, co to jest, to są group orders. Serdecznie polecam sprawdzić, bo naprawdę miliony kasy zaoszczędzicie na kupowanie albumów. To te osoby są po prostu kochane i one robią wszystko, żeby było ci jak najlepiej i dają siłę w fandomie. Naprawdę, no świetnie. Podsumowując, branża K-popu no po prostu zmieniła się o 180 stopni i ta zmiana, ja jeszcze dalej ją procesuję, bo cały czas mam te nostalgiczne myśli o tym, co było kiedyś, ale wiem, że to, co jest teraz, jest też świetne i naprawdę daje mi to taką nadzieję, że K-pop jest super i dalej będzie super. <clears throat> Ale prawda jest taka, że K-pop nigdy nie zgubił swojego takiego sparku, przez który wkręciłam się. I teraz znowu się wkręciłam. I mam nadzieję, że będę się wkręcać cały czas. I że pomimo, że na przykład będę miała jakąś przerwę od K-popu, to i tak wrócę i będę zdziwiona, że wow, it's so cool in here. Tutaj wstawiam najnowsze zespoły, które przez ostatni rok słuchałam. Może nie najnowsze, bo to wiadomo, że ja przez 5 lat nie słuchałam, a już się pojawiły milion zespołów, ale to są takie zespoły, które słucham aktywnie i możemy o nich popisać w komentarzach. Zapraszam. A to są stare zespoły, których dalej słucham i dalej they beat in my heart. Napiszcie, czy wam się podoba taki typ filmiku i czy macie podobne doświadczenia do mnie. Serdecznie zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zapraszam też do moich sociali.
Bam. I do dyskusji, no zapraszam do dyskusji, kłóćmy się. Kłóćmy się i walczmy. Bye!